Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale neck roll, tak zwany obrót na szyi. Zapraszam. Aby prawidłowo wykonać pierwszy ruch, należy kij złapać około piętnastu centymetrów od środka rękojeści, w dolnej jego części. Następnie przekładamy kij za kark. Druga ręka już jest gotowa, aby go przechwycić i za pomocą błyskawicznego ruchu, który zapewni nam pęd, łapiemy drugą ręką. Musimy pamiętać o tym, aby kij przy momencie wypuszczenia prawej ręki, prawą ręką, musi przylegać do naszego karku. To nam zapewni przyczepność i mobilność. Druga wersja neck roll wygląda w następujący sposób. Do tego triku kij powinniśmy chwycić troszeczkę bliżej środka. Proponuję około dziesięć centymetrów i cały trik polega na tym, aby kij przycisnąć do naszej szyi, wypuścić go w ostatniej chwili. To nam zapewni gwarancję, że kij przeleci na, na drugą stronę, będziemy mogli go łatwo złapać. Jeszcze raz. Może z tej strony. Ok. To jest druga wersja. Trzecia wersja być może jest dla bardziej zaawansowanych. Jest ciut bardziej efektowna. Do tego łapiemy kij na górnej części rękojeści, a cały ruch polega na tym samym, co w drugiej wersji.